Ladies and gentlemen, before what I can say, we did it. Moi kochani, ten plan pojawił się drugiego dnia świąt. Kupiliśmy spontanicznie bilety do Maroka, no i z racji moich upodobań do robienia researchu, co <laughs> można zwiedzić w danym kraju, zobaczyłem, że można pojechać do Mauretanii i zrobić to, co robimy teraz, czyli pojechać na wagonie pociągu. Nie możemy złapać stopa. Dzisiaj czekaliśmy pół godziny na jednego i teraz czekamy na drugiego. Mało aut i nikt nie bierze. Prezydent Mauretania. System automatic. Automatic. Linia kolejowa Zuwirat ma około 700 km. Jadą nimi 3 pociągi dziennie w każdą ze stron. Przez miejscowość Szum do miejscowości Nawazibu, gdzie jest surowiec transportowany na statki głównie do Francji. Jest to jedna z głównych jakby rzeczy, która utrzymuje Mauretanię w dobrych stosunkach ekonomicznych, ponieważ jakby wielka część gospodarki Mauretanii się opiera właśnie na wydobyciu, transporcie i sprzedaży tych złóż właśnie żelaza i węgla. Nigdy nie miałem jeszcze większego spokoju ducha niż teraz. Naprawdę. Spełniam swoje marzenia. Jestem z osobą, którą kocham i jest wspaniale. Dziękuję Ci. Ktokolwiek czuwa nad nami i inną.
سعد جداد وابن عام والبغداد لك.
وليدي دلكم.
Alicja zdała test na żonę, może być moją żoną. To, co widzieliście, to jest właśnie ekstremum nasze, którego nie powtórzymy raczej. Experience once in a lifetime. But we did it. Zrobiliśmy to. Jest pięknie po prostu, jest gorąco. Ja teraz chcę zrobić sobie zdjęcie albo filmik z maszynistą. Chcę zobaczyć, jak to wygląda. Ten potężny, potężny koń ciągnący to wszystko, albo pchający właściwie. Jest ich kilka zresztą. No i co? I idziemy, mam nadzieję, że znajdziemy taki malutki kemping, na którym można się wykąpać. Zobaczymy, czy się uda. Pokaż buziaczkę. Zobaczcie, Habibti. To jest nasz stop, który ma nas zaprowadzić do granicy z Marokiem. Mamy około godziny drogi i za 5 godzin granica się zamyka. Także Ala teraz właśnie łapie stopa na swoją blondyńską twarz. Zobaczymy, czy się uda.